Dzisiaj owocowy czwartek i pokażę Ci, jak z balonów w prosty sposób zrobisz banana. Zacznij od żółtego balona. Napompuj go maksymalnie do połowy. Odmierz długość swojej dłoni i zrób pierwsze skręcenie balona. Teraz znowu odmierz długość swojej dłoni i w tym miejscu skręć balonik, ale tak, aby nie skręcił się całkowicie. Ma być dokładnie tak jak na filmie, delikatnie niedokręcony. Powtórz to trzykrotnie. Obetnij nadmiar balonika i zakręć końcówkę. Teraz pora na biały balonik. Napompuj go maksymalnie do połowy. Pozostałą część możesz użyć wtedy do kolejnego banana. Za pomocą końcówki balonu połącz go z żółtym balonikiem, który pełni u nas rolę skórki. Jeśli wydaje Ci się za długi, to skręć go na odpowiedniej długości i wtedy obetnij nadmiar balona nożyczkami i zwiąż supełek. Twój banan jest gotowy. Jeśli chcesz, możesz dorysować lub dokleić mu oczy, co zapewne rozbawi dzieci. Powodzenia!